Program zawiera treści, które mogą być nieodpowiednie dla ciebie, kontrowersyjne, ba nawet szokujące. Jeśli nie jesteś na to przygotowany, wyłącz ten film. Oglądasz go na własne życzenie. Z poważaniem. Wornest.
Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Dzień dobry, Krzysztof.
Do widzenia.
Czwartek dzisiaj mamy.
Obdartek.
Obdartek? Co pół dnia w mieście?
Tak, byłem w mieście, załatwiłem sprawy trochę na jutro.
No dobrze, trzeba się ruszać.
No.
A śniegu dużo napadało rano?
Było.
A czym? Szufelka czy miotełka?
Miotełka.
Dało się?
Nie, nie dało się.
A widzisz? Da się, da się. A w tym, a ten, chobok kiedy? U choboków byłeś tam?
Byłem.
I co?
Dziś dyrektor mówił, że zadzwoni dziś, może jutro przyjadę zabrać.
A.
Nie będę wnosić i koniec.
A dlaczego oni ciebie tak omijają?
A ja nie wiem. Chuj go wie.
To. Ja nie rozumiem tego.
To chcą chamy.
A dałeś jej obuw?
O!
Kierownikowi czy komu?
Dyrektorowi.
Dyrektorowi? No. Dobrze.
Ja do kierowników nie idę, ja idę do wyższych. Dyrektor, zastępca. Mnie to interesuje.
Prezes.
Prezes, wiceprezes.
No to jest takimi normalnymi nie gadasz.
Nie.
Nie.
Nie, to wiesz. Od tego jest wyższa funkcja i oni powinno dawać rozkazy, ja ich nadzoruję i patrzę, jak one swoich ludzi nadzorują.
No tak, tak, tak. Jakieś nowiny nowe masz?
Na razie nie mam.
No mówiłeś, że Wojtek na szkolnej mieszka.
A wczoraj strzelali z petardów w dom.
Tu?
Z dużych, z małych.
W nocy?
W nocy.
A gdzie Wojtek niby na szkolnej mieszka? W willi?
Gdzieś willi, a gdzie to ja nie wiem.
A jak ty się dowiedziałeś? Skąd?
Co?
Skąd ty się dowiedziałeś?
Ktoś mi mówił.
Przez telefon pewnie, tak?
No. Nie, ten. Mówił ten, jak się nazywa, kurczę, co gra. Organista.
Organista mówił, że tu na szkolnej willi?
No.
To musisz jutro zrobić ten obchód.
Co?
Obchód jutro zrób.
Zrobię. Objazd. Jak będzie ja wiem, gdzie willa jest. I zajadę.
No a willa co od domu czym się różni? U ciebie też willa.
Nie, to dom jednorodzinny.
A willa to wielorodzinny, tak?
A willa to piętrowa.
Aha. Że więcej rodzin może mieszkać.
I z cegły się stały, z pustaków. To już nie dom, ci mówię, tylko willa.
Aha, rozumiem.
To...
Ja jeszcze wiem, jak prowadziłem zakład.
Także Wojtuś tutaj Krzysztof ciebie namierzył już. Mieszkasz na szkolnej ponoć.
No.
No.
Jeszcze w której willi. Albo tu.
To wywąchasz. A może u Kargula ty?
U Kargula nie willa.
A co u Kargula? Duży dom.
To dom się mówi, a nie willa. Dom drewniany, on tylko otynkowany.
A. No to jak otynkowany, to teraz willa.
Nie, dom.
Nie? No to dobrze, no to dom, no.
Ja ten dom znam jak pięć palców. Bo tu mieszkali takie...
A co tam szukasz w nosie?
Guzik się zrobił.
To dzisiaj pół dnia mówisz w mieście?
Gdzieś od godziny 11.
I niedawno wróciłeś?
Co?
I niedawno wróciłeś?
Tak.
I taksówką cały czas?
Co?
Taksówką?
No.
Z tym samym cały czas? Stał, czekał? I ile zapłaciłeś dla niego?
Czekał. 203 zł.
Matko. <laughs> A 200 z czym?
Z masłem.
No ale no z czym? 200, bliżej 300 czy bliżej 200?
Bliżej 300.
Bliżej 300?
To ja już położyłem 200 i jeszcze stówy musiałem dołożyć. Ale on reszty wydał ze stówy.
A ile reszty wydał?
70 zł.
No to 230 zapłaciłeś, tak? A, to po Bożemu jeszcze. Jak pół dnia woził, to znajomy jakiś, tak?
No. Nie. Dziadek taki przyjechał. Że on zawsze o babach gada. Jak zacznie jeździć, to kurwa. Ja wychodzę, siadać, otwieram już, bo z tyłu torbę włożę. A z przodu, wiesz, ja siadam. Patrzę. O!
To
Ja na wszystkich mówię dziadki.
on do ciebie często przyjeżdża, tak?
Ten dziadek?
No.
Bardzo często.
Gdzieś tu niby się odpala to. Ale gdzie? Jaki tu? Gdzieś języczek jakiś tu ma być na stopie.
No.
Jakiś języczek na stopie ma być. To się niby działa.
Języczek?
No języczek. Jaki tu języczek? Jak tu nie ma języczka żadnego. Kurwa. Czerwony języczek. Czy ja ślepy?
Pokaż.
Czekaj zaraz, ja najpierw obejrzę, potem ty. Na stopie. Kurwa, no. Na bucie. A, czekaj, może to.
Nie?
No zobacz. Trzymaj.
A gdzie to?
Gra na trąbie, patrz.
No?
O tutaj, widzisz? Guziczek o ten. O tu.
A jak to wyłączyć?
A to samo chyba wyłączy się. O. To od tego Jarka. Z Ameryki. Czekaj tu. Czekaj, połamiesz. O tutaj, o zobacz, o tu jest. O tu taki. No i naciśniesz raz. A on pisał do mnie wczoraj. Daj, ja postawię tu na stół. Krzysiek, kiedy choinkę ubieramy?
Jak Wojtek przyjdzie?
A jak Wojtek nie przyjdzie, to nie będzie?
Nie. A po co mnie choinka? Na co?
Żeby miło było.
No. Miło. Będzie miło, aż bardzo miło. Ja nie chcę.
Widziałeś jaka zabaweczka fajna? Ty lubisz takie zabawki, prawda?
Jeden widz podeszedł, mówi, ale ty schód.
Że ty schód?
Tak.
Gdzież ty schód?
Powiedział. Mówi, tu cera, wszystko.
Jak u niemowlaka?
A u ciebie jak u dorosłego bębenka. Tak koń robi. I pies.
Nie. Pies tak robi? Jak? Tak nie robi pies.
Tak.
Krzysiek, kiedy mecz? Finał.
Co?
Kiedy finał meczu?
To myśl?
Kiedy finał meczu?
Nie wiem.
Nie wiesz? Nie.
Już mnie nie interesuje.
Nie?
Jak nasi odpadli?
To już nie oglądasz?
Nie. A co mnie inne kurwa kraje? Dadzą chleb, dadzą mleko? Pudzian mnie nie dał wygrać nawet.
Kto?
Pudzian.
W co wygrać?
To lotka. Pożałował. Parę złotych.
Na totolotka?
No.
Chciałeś od niego?
No.
Chciałeś od niego na totolotka?
Przyjechał. A, i syn przyjeżdża.
Syn przyjeżdża znowu do ciebie?
No.
Kiedy?
Jutro.
Tak? Jutro przyjedzie? O, widzisz. To będziesz miał wesoło.
A ty przyjedziesz?
A ja nie wiem, o której robotę skończę jutro. Jutro piątek, to wiesz. Długo może być. Postaram się, no. Na pewno postaram się. Muszę zobaczyć tego syna w końcu twego.
No.
Muszę zobaczyć, poznać tego syna twego w końcu.
A w sobotę ten wiezie mnie. A ty jedziesz?
Ale kto wiezie gdzie, do kogo?
Do Kielc.
Do Kielc?
No.
Kto ciebie wiezie?
Albo Beatka, Dorotka,
A kto to jest No.
albo ten. Jak się nazywa? Co majora woził po Warmii. Marcin.
A! Co na Mazurach byłeś z nim, tak?
No.
A przyjeżdża, tak?
No.
Kiedy?
Sobota.
W sobotę? I do Kielc?
No. Jak chcesz, to chodź pojedziemy.
A ja co, ty myślisz, że ja nie mam co robić? Tylko do Kielc? A po co? Ale do kogo tam jechać?
Przejedziesz się.
Po co?
Na grób pomożesz.
Krzysiek, to za dużo kilometrów, to trzeba cały dzień na to spędzić. A teraz widzisz, jakie są warunki?
No.
Wiesz, jakie są warunki na drogach?
Warunki dobre są.
No dobrze, no tak. A zobacz, ile śniegu.
A co? Co?
Zobacz, ile śniegu.
To tu wiesz, ta ruskie. A tam już cieplej, Niemcy.
No tam może mniej śniegu, ale u nas dużo.
No.
O, i tak minął dzień.
To chcę pojechać na wujka grób.
Na wujka grób?
No. Żeby był trenerem. Trenerem.
A nie lepiej tu bliżej do rodziców?
To ja tu na statku zdążę.
Na co?
O, na statku zdążę. Muszę pierwsza rodzinę odwiedzić, która dalsza.
No najpierw się bliższą odwiedza.
A ja zrobię inaczej sobie.
Ty odwrotnie.
Odwrotnie.
No dobrze, no. Do końca roku wyrobisz się?
Co?
Do końca roku się wyrobisz?
Nie wiem. Jak pomożecie dla mnie, będziecie wozić, to tak?
Ja przepraszam bardzo, ja ciebie chciałem zawieźć.
Nie.
A do rodziców na grób, pamiętasz?
Aha, i Dorotka. Czekaj, Dorotka? Tak, mówiła, żeby ty zawiózł do rodziców.
Pamiętasz, jak ciebie chciałem zawieźć?
Pamiętam.
Źle się czułeś, nie chciałeś, tak?
Tak.
No. To nie mów, że nie chciałem. No. Ciężki dzień dzisiaj, chyba zaśniesz, co? Szybko zaśniesz dzisiaj, co, Krzysiek?
Co?
Dzisiaj zaśniesz jak zabity. Zmęczony, mówię, jesteś, zaśniesz jak zabity. Włączysz jakiś...
Ja i tak cały dzień śpię.
No a co ty masz do roboty?
Jak człowiek zdrowy jest, to wiesz, inaczej się czuje, choć sam, ale to to zrobi, to to, a mnie wiesz, ci powiem, niechęć do roboty, do niczego.
Ale w piecu to musisz po tego. Chociaż popiół wybierz, jak mają ci przyjść.
Co?
W piecu chociaż wybierz, jak ci mają przyjść.
Wybiorę.
No.
I rozpalę.
No, muszę zobaczyć, czy palisz w piecu, tak? No. No i dobrze, no. Udało się to, będziesz miał.
Ja rozmawiałem z kierownikiem i mówię, masz piec, a my psa?
Na węgiel.
Mam.
Ty, czekaj, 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 czekaj.
Na tej. Jest, z ogonem.
Ale to dzięki komu? Dzięki komu powiedz, no.
Co?
No, mają przyjść i to sprawdzić tobie, że dostaniesz ten dodatek. No, to podziękuj.
Rafałowie.
Może, co?
Dziękuję bardzo. A ten Marcin mówił, żeby od Rafała wyrwać many many.
A za co?
2000 za to, że nagrywał ze mną w filmie.
To nie moja sprawa. Ja nie wnikam. Tu nie jeden z tobą filmy nagrywał.
No i nagrywacie.
No. No i co?
Tylko ty jeszcze zrozumiałeś, że trzeba płacić.
A, no i wszystko masz, kolego.
A Rafał to wiesz, nagram, a chuj dam.
Ale załatwił tobie? Będziesz miał dodatek?
Ha, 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 ha.
No a co, musiał... Miał... Co to, jego obowiązek?
I jeszcze,
Nie.
jeśli nie wiadomo, czy przyznają.
No kurwa, piec masz? Masz. To jak mają nie przyznać?
Psa mam.
Psa masz? Miałeś psa.
Nie, ja i teraz mówiłem, że psa mam.
A ja mam świnię w domu.
A gdzie?
A co mi dałeś kiedyś?
No?
Co mi dałeś kiedyś? Pamiętasz z paczki?
No i żarłeś.
Nie, nie żarłem.
Żarłeś. Pies... O, świniaka. To ty tak samo.
Tak.
Zęby masz dobre kły. Pokaż. A, jakie kły masz?
A ty pokaż, jakie masz. No, a jakie?
Nic nie mam.
Masz jeszcze.
Nie. A. Ty, Aaron, lepszy masz kły.
No, a trzeba czymś żreć.
Co?
Trzeba czymś gryźć gnaty.
Pies kości, nie kości gryzie.
No, to dlatego mam zęby.
To właśnie dla ciebie trzeba nie mięso dawać, tylko koście.
Gnaty.
Co?
Gnaty.
No?
No.
My mówili koście.
Koście, goście. A dlaczego ten obiad tu stoi już tyle dni?
A pies zje kość.
Dlaczego ten obiad tyle tu dni stoi?
Zjem.
Zjesz, no. To postaw tam na werandzie, tam zimno.
Co?
A skąd ty tyle tego znów nakupiłeś? Wody, mleka, kto ci to tu? Po co tyle tego kupujesz?
Ja jutro? A, ja już do Carrefoura nie będę zajeżdżać, nie. I do Zodiaka.
No już tam nie masz mniej. Po co tyle kupujesz, Krzysiek?
Placki kupiłem, ziemniaczane podgrzeję, zaraz jem.
No to dawaj, podgrzeję, pomóż, pomogę ci.
O, ja sam potrafię.
A pokaż, że ty potrafisz.
Pokaż to pokaż.
No dawaj, zobaczymy.